Cześć kochani, witamy.
Witamy w kolejnym odcinku. Dzisiejszym targetem są osoby z głową wysuniętą do przodu, czyli siedzenie przy biurku, barki do przodu, głowa do przodu.
A takich wcale nie jest mało.
Siedzimy przed komputerem i cały czas tu i tu ból nie do zniesienia. Więc kilka podstawowych, fajnych ćwiczeń. Raz na rozciągnięcie mięśni piersiowych, dwa na wzmocnienie szyi i pociągnięcie jej trochę bardziej do tyłu, żeby nasza pozycja wyglądała już tak, jak powinna ona wyglądać. Pierwsze ćwiczenie, banalnie proste. Unosimy ręce do góry i tylko i wyłącznie głową staramy się pójść do tyłu. Dokładnie. I takie ćwiczonko bardzo fajnie nam wzmocni tylną część szyi, tak żeby ustabilizować ją w osi, żeby była z całą resztą kręgosłupa. Drugie ćwiczenie, mianowicie wyciągamy sobie ręce do przodu, ściągamy barki do tyłu i schodzimy nimi w dół, tak żeby sobie wzmocnić dolną część pleców, do tego, żeby też te barki nie były cały czas do przodu, tylko jednak żeby je troszkę ustabilizować i ustawić tak, jak to powinno być. To ćwiczenie pamiętajcie, żeby zrobić sobie w kilku różnych pozycjach, nie tylko z rękami do przodu, ale delikatnie wyżej, delikatnie niżej, tak żeby te mięśnie popracowały we wszystkich swoich możliwych ruchach. Trzecie ćwiczenie, już mnie wyprzedziła, czyli wyciągamy ręce najwyżej jak możemy i ściągamy tylko i wyłącznie łopatki w dół, tak żeby sobie wzmocnić wszystko, co mamy w niższej części pleców, też żeby znowu ustabilizować i ułożyć fajnie całe plecy. Ostatnie, co chcemy pokazać, przejdziemy sobie do futryny, będzie ona nam niezbędna. Mianowicie chodzi nam o to, żeby rozciągnąć sobie teraz odcinek piersiowy. Mięsień piersiowy to jest dosyć duży mięsień, więc żeby go rozciągnąć, musimy podziałać w kilku różnych płaszczyznach. Zaczniemy sobie od najwyższej, czyli rozciągnięcia dolnej części mięśnia piersiowego. Stajemy sobie w witrynie, rękę opieramy sobie łokciem o framugę i wypychamy całe ciało do przodu, tak żeby było czuć, że ten mięsień piersiowy zaczyna się nam dobrze rozciągać. Dochodzimy do końca zakresu i utrzymujemy przez chwilę, tak żeby było czuć, że ten mięsień się naciąga. Potem pozycję zmieniamy sobie na ciutkę niższą, kąt 90 stopni w łokciu. Dokładnie to samo. A ostatnie co robimy, łokieć idzie nam jeszcze niżej i rozciągamy wtedy najwyższą część mięśnia piersiowego. Tyle. Nic więcej Wam nie jest potrzebne do tego, żeby wzmocnić sobie szyję, ustabilizować ją i żeby Wasza pozycja stała się poprawna. Do zobaczenia za niedługo!
Do zobaczenia!